Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie. 19 sierpnia, jest poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień. Ja jestem Magda i tutaj na kanale z kawką, z poranną kawką, kochani, opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. A teraz kto ma kawkę, pije kawkę. Kto ze mną codziennie rano pije kawkę? Kochani, cudownie, dziękuję Wam z całego serca za wszystkie komentarze, za wsparcie, za kupioną dla mnie wirtualną kawkę na Buy Coffee. Dziękuję, to naprawdę pomaga mi wzrastać. Bardzo, bardzo. Za wszystkie komentarze, za to, że jesteście, za wszystkie wiadomości, za wiadomości na maila. Kochani, jeżeli komuś nie odpowiem na maila, to bardzo Was proszę, przypomnijcie się, napiszcie jeszcze raz. Mail mógł mi gdzieś uciec. A tymczasem porozmawiamy sobie dzisiaj o śnie. Czym jest sen? Jak to jest we śnie? Najprawdopodobniej jeszcze, moi drodzy, uda mi się dzisiaj zrobić live'a, więc na godzinę 20 zapraszam. Jeżeli będzie miał być live, to ja wstawię przed godziną, tak koło godziny 17 zapowiedź, że ten live będzie. Moi drodzy, sen. Czym jest dla nas sen? Sen jest dla nas cielesnym odpoczynkiem. Kiedy się kładziemy spać, <clears throat> odpoczywamy i w tym czasie nasza dusza pracuje. Ona w tym czasie po prostu szaleje. Ona wychodzi sobie z naszego ciała i mówi, a co tam niech ciało poleży, ja sobie pozałatwiam to, co mam do pozałatwiania. I tak się, moi drodzy, dzieje. Zauważcie też, że w snach możemy dowiedzieć się bardzo wielu rzeczy. Często w snach dostajemy ostrzeżenia. Mówi się, że mamy prorocze sny, bo wiemy, co się wydarzy. Często w snach jest też tak, że nasza dusza potrafi skomunikować się z naszymi bliskimi, którzy już na przykład odeszli. Ale często też jest w snach, że prowadzimy jakieś, budzimy się zmęczeni, jakbyśmy coś robili, albo się coś w tym śnie dzieje. My snu nie pamiętamy, a nasze ciało zmęczone. Dlatego, że dusza może prowadzić dwa życia na ziemi. I to jest całkiem normalne. W tym samym czasie, na różnych kontynentach możemy prowadzić życie. Możemy na tym samym nawet. Zdarza się. A co nam? Więc kochani, traktujmy sen jako rodzaj pracy, odpoczynku dla ciała, bo to też jest praca, umieć odpocząć, ale też jako rodzaj pracy dla duszy. Traktujmy sen jako możliwość rozwoju duchowego. I kiedy kładziecie się spać, kładźcie się spać z wdzięcznością za dzisiejszy dzień, bo każdy dzień jest cudem. Każdy dzień jest darem od wszechświata nam danym. Bo to wiecie, to nie wiemy, kiedy my się obudzimy po raz ostatni. Są różne sytuacje w życiu, a tym bardziej w tych czasach zdarzają się one bardzo często. Ja to powtarzam za każdym razem, aby też pokazać, jak życie jest kruche i jak nie warto siedzieć i umartwiać jeszcze to życie. Bo kiedy siedzimy i się zamartwiamy, to umartwiamy swoje, jak jeszcze się umartwiamy za kogoś, to umartwiamy komuś życie. A ten ktoś może sobie świetnie radzić i wcale nie chce odejść z tego świata. No, trzeba się temu przyjrzeć, co myślimy. W śnie, kochani, możemy również sobie kreować naszą przyszłość. Bo kładąc się spać, jeżeli, zauważcie, jak to jest. Jeżeli na przykład macie jakiś taki poranny wyjazd, albo jakiś, no nie wiem, jakaś podróż, lot samolotem, albo coś, co musicie rano załatwić i boicie się pójść spać, to zawsze sobie mówicie tak przed snem: muszę wstać o 5:00. I to jest taki wyraźny rozkaz do waszej podświadomości. I co się dzieje wtedy? Albo słyszycie budzik, albo wstaniecie już przed budzikiem, co normalnie o godzinie 8 czasami dzwoni budzik, a wy nie możecie zejść z łóżka, bo wam, o Jezu, jeszcze 5 minut, o matko, już, już zadzwonił. Tak, już zadzwonił po to, żeby ten dzień był dłuższy, żebyś mógł więcej z niego skorzystać. Tak sobie pomyślcie. Ale wracając do tych wyjazdów bądź ważnych dni, to się tak dzieje, że dajecie rozkaz swojej podświadomości. Często ten rozkaz jest tak wydawany tak bez wiedzy, że to jest rozkaz, tylko po prostu ja muszę się obudzić i to jest sygnał dla podświadomości. Aha, godzina 5, trzeba pokręcić ciałkiem. No i tam się, wiecie, ciałko zaczyna kręcić i podświadomość nas wybudza. Kto miał tak? Przyznajcie się, że tak macie. No, napiszcie w komentarzu. A teraz przeczytam Wam też fragment z książki właśnie Potęga Podświadomości, która jest po prostu, kochani, przecudną książką. Ja jej nie czytam, ja ją po prostu tak sobie otwieram i czytam fragmenty. Tam, gdzie mnie dzisiaj podświadomość zaprowadzi, to sobie przeczytam. I to też robię tutaj, teraz dla Was. I zobaczcie, i otworzyłam na właśnie Zasypiaj w spokoju i budź się z radością. I dlatego dzisiejsze rozmowy są o śnie. Jeśli ktoś cierpi na bezsenność, może z dobrym skutkiem stosować poniższą modlitwę. Modlitwę wstawię w opisie karty, będziecie mogli ją sobie spisać albo po prostu screena zrobić i mieć na telefonie, a najlepiej, kochani, ułożyć ją po swojemu. Tak, żeby to była wasza, tak, żebyście się modlili swoimi słowami. Przed pójściem spać powtarzaj spokojnie i z przejęciem. Palce u nóg mam rozluźnione, łydki rozluźnione, mięśnie brzucha rozluźnione, serce i płuca rozluźnione, mózg rozluźniony, oczy rozluźnione, twarz rozluźniona, całe ciało i cały umysł mam rozluźnione. Chętnie przebaczam wszystko wszystkim i z całego serca życzę każdemu harmonii, zdrowia, spokoju i wszystkich dobrodziejstw życia. Jestem w zgodzie ze sobą i ze światem. Jestem pogodny i spokojny. Jestem bezpieczny. Ogarnia mnie wielka cisza i wielkie uspokojenie. Czuję bowiem bliskość Boga. Moje życzliwe myśli uzdrawiają mnie. Zasypiam w miłości, pełen dobrej woli wobec bliźnich. Przez całą noc zachowam niezmącony spokój, a rano zbudzę się z radością i miłością. Miłość otacza mnie ochronnym szańcem. Zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Psalm 23, werset 4. Zasypiam w spokoju i budzę się z radością, bo nim żyję, poruszam się i jestem. Tak, kochani. Zasypiamy się i budzimy z miłością, radością i wdzięcznością. I co karty chcą nam o tym powiedzieć? Jak myślicie? Co one nam dzisiaj powiedzą? Ole nam naopowiadały. Naopowiadały nam, że niewłaściwy moment i okazja. Kochani, jeżeli coś macie do zrobienia, coś macie do załatwienia, coś, jakąś decyzję chcecie podjąć, to pewnie jest to niewłaściwy moment. Poczekajcie na okazję, na lepszą okazję. Coś na Was czeka. Wiecie, jest teraz pełnia księżyca. To też jest taki okres, kiedy z tymi decyzjami lepiej poczekać, bo ta w ogóle pełnia księżyca jest cudowną pełnią, gdzie możemy sobie wykreować, zamarzyć, przyciągnąć naprawdę to, co chcemy. I ten niewłaściwy moment To jest ta chwila, to nie jest najlepszy moment na działania związane z tematem, o który pytasz i o którym często myślisz. Odpowiedź nie brzmi jednak nie, ale jeszcze nie. Uzbrój się w cierpliwość. Anioły dadzą Ci znak, kiedy nadejdzie odpowiedni czas. Dokładnie, pytajcie anioły, proście o pomoc. Proście i wtedy anioły dadzą Wam okazję. Okazja to pozytywny wzrost i rozwój już się pojawiają na Twoim horyzoncie. Okazja z nimi związana może przynieść inspirację i ciekawe spostrzeżenia. Może się również pojawić szansa, na którą czekałeś. Być może będziesz wreszcie mógł wprowadzić w życie działania lub pomysły, które tkwiły w tobie już od pewnego czasu. Być może czekasz na odpowiednią chwilę, by coś zmienić w swoim życiu zawodowym lub skupić się na swoim życiu prywatnym. Kupić lub sprzedać mieszkanie lub też zainicjować związek intymny. Czegokolwiek byś nie pragnął, anioły otwierają przed tobą drzwi do pojawiających się możliwości. Przejdź przez nie śmiało. I kochani, jam jest bramą otwartą, której żaden człowiek zamknąć nie może. Jeżeli będziemy w poczuciu, w pełnej świadomości powtarzać te słowa, to żaden człowiek nas zamknąć nie może. Życzę, kochani, cudownego poniedziałku, cudownej pełni. Pamiętajcie, dzisiaj sobie marzymy po prostu, że już to mamy, już czujemy, że jesteśmy tam, gdzie chcemy być, że spotykamy tych ludzi takich, jakich chcemy spotkać, że mamy to, o czym cały czas pragniemy. Ale jeżeli nie będziemy tego mieć, to czasami się zdarza tak, że to jest nasze zwykłe ludzkie chcieństwo i wcale to dla nas nie było przeznaczone. Kochani, cudowności. Przytulam, Magda.